Witam, moi drodzy. Karty na dziesiątego. dziesiątego stycznia. Macie urodziny? Wszystkiego najlepszego. Zawsze ktoś napisze, że ma urodziny. Wszystkiego dobrego Wam życzę w dniu urodzin. Zobaczymy, co na tego dziesiątego. Pozdrawiam serdecznie wszystkich. Zobaczymy, co na dziesiątego. Co tu może się jutro wydarzyć? Zobaczmy. Cóż na dziesiątego? Praca. Dom. Co przyjdzie nieoczekiwanie. Rezultat dnia. Wasza rola. Zdrowie. Cóż wy macie w głowie? Miłość. Miłość i wiadomość z góry. I zaczynamy. Praca. Istotna rzecz. Uuu, kochani, coś tu się wydarza jutro. Będziecie musieli zmienić zdanie na temat kogoś albo czegoś w tej pracy. Coś tu się wydarza, żeby jutro się nie wydarzyło coś ważnego w tej pracy, słuchajcie. Ale karty, jeżeli oczekujecie, że coś się ma wydarzyć w pracy, tak? Mm, może atmosfera napięta, może mają być jakieś zmiany. To karty pokazują, że no będzie inaczej niż myślicie, moim zdaniem. Tu będziecie musieli o jakiejś sytuacji, która przyjdzie, zmienić zdanie. O Jezu, kłótnie, walki w pracy niedobrze. I wy w tym wszystkim nie wiecie, co myśleć, nie wiecie, co zrobić. Jak nie wiecie, co myśleć i co, co zrobić w, w tej sytuacji, to nic nie róbcie. <laughs> Naprawdę, tak karty mówią. Jak nie wiesz, to nie stawaj po żadnej stronie. Na pewno coś takiego pokazuje się. Po kłótniach, a może wyjdzie y, słońce, a może ktoś zauważy, że ktoś postępuje nie tak jak trzeba, a może w końcu się oczyści atmosfera, bo coś tutaj pierdutnie, wam powiem szczerze. Mm, ale te, to, ta karta mówi o tym, że też może być, e, czasami musi runąć, żeby w końcu oczyściła się atmosfera. Co przy domu? Bardzo dobrze. Wczoraj była chyba ta sama karta. E, wszystko gra i buczy. No, macie te remonty, słuchajcie, mm, stawianie na siebie. Co niektórzy są na diecie, tak jak ja. Pozdrawiam wszystkich odchudzających się, tą panią Beatę, z którą chwilę wczoraj pisałam. E, jesteśmy na keto mm, i mamy post przerwany, słuchajcie. E, no, bo chcemy osiągnąć, nie wiem, szczupłą talię, e, zdrowie w kolejnych miesiącach. Te karty pokazują, że przy domu ja inwestuję w siebie, ja stawiam na siebie, e, potrzebuję do tego pieniędzy też, tak? Ale generalnie przy rodzinie pokazuje mi się dobrze. Naprawdę fajne karty.
Hmm. Tu chcielibyśmy nie wydać za dużo, jeszcze te karty pokazują. W ogóle chodzi przy domu o sprawy finansowe, nie chcemy wydać za dużo. Niektórzy faktycznie będą ten remont kuchni robić, tak jak jedna pani wczoraj pisała, po to, żeby było spełnienie, było zadowolenie, no ale będzie też patrzenie na te koszty, no bo bez tego się nie da, prawda? Przy domu jest okej, słuchajcie, jutro wszystko, niczym się nie martwcie. Co przyjdzie nieoczekiwanie. Dla mnie to jest jakiś sukces pokazany, albo jakaś sytuacja z jakąś kobietą na stanowisku. Może przyjść nieoczekiwanie, ale do czego to przypiąć? Może czekaliście na jakieś wiadomości. A nie do końca. Może wy się opieracie tutaj. Mm, no nie wiem, karty pokazują, że może walczycie o kogoś, ha, a ta osoba nie da się, nie daje się przekonać. Też karty pokazują coś takiego. Mm, mogą być jakieś wiadomości, przyjść jakieś wiadomości, natomiast y, wy tutaj jesteście y, tacy, mm, jak to powiedzieć? Y, stoicie i was to nie rusza, że te wiadomości przychodzą. Może być taka sytuacja, mężczyzna walczy kobieta, ona jest niewzruszona. Mm, może być taka sytuacja, że jutro jakby mężczyzna będzie próbował jakiś zawalczyć o kobietę, a ona stoi niewzruszona. To przyjdzie niespodziewanie. Może jakaś okazja przy-, będzie się spotkać gdzieś. Może jakaś okazja właśnie, że będą jakieś wiadomości, coś takiego. I jaki rezultat dnia? E, no, robicie swoje w życiu, karty pokazują. Myślicie, tak? E, o jakichś planach, o jakichś inwestycjach. Jaki rezultat dnia? Jesteście po prostu tutaj mm, w robocie, że tak powiem. E, planujecie przyszłość, myślicie pozo-, pozytywnie, jaki rezultat dnia? Zajęci jesteście. Po prostu mimo wszystko macie dużo różnych rzeczy, e, do zrobienia. Jesteście zajęci. Może być tak, że ostro bierzecie się do pracy, bo tu jest coś nowego pokazanego. <clears throat> Jaki rezultat dnia? Może oc-, ocenicie jakąś sytuację tutaj i stwierdzicie, że a, ja idę swoją ścieżką, ja robię swoje. Mm. Jaka wasza rola jutro? Wy tutaj, jeżeli wiecie co, tutaj karty pokazują się bardzo przy tym, że stawiamy na siebie i tak jakby, a może się odchudzamy, a może chcemy czegoś dla siebie, a może tu remontujemy, a może e, zaczęliśmy odkładać na wakacje. Karty pokazują mi tutaj, że jaka wasza rola? Hmm. Tak jakby zadbać o finanse. Nie wiem, popłacić rachunki, zadbać o finanse. Taka wasza rola jutro jest. Policzyć, przeliczyć. W szczególności, jeżeli jest plan na przyszłość i chcecie tutaj, no, żeby to się skończyło sukcesem. Ale tu karty mówią, że trzeba poczekać. Jaka wasza rola? Jakby zadbać o finanse, zorganizować finanse jutro, pomyśleć o tych finansach, popłacić te rachunki, zobaczyć, ile zostało, coś takiego się tutaj pokazuje. Taka jakby wasza rola. Co w zdrowiu? Zobaczmy.
Może być różnie. Te karty mi pokazują. Mm, drętwienia i mrowienia, na pewno drętwienia i mrowienia. Mm, a może być w ogóle taka sytuacja przewlekłego bólu jeszcze tutaj. Czyli, że mamy coś, co nas boli już bardzo długo i trzeba by było, karty pokazują, coś z tym zrobić. Przewlekłym bólem, tak? Yy, nie wiem, no ta karta mi pokazuje czasami jakieś takie terapie przez akupunkturę. Ja, coś takiego się pokazuje. Yy, chyba są takie poradnie przewlekłego bólu, czy czegoś takiego. Tu się pokazuje akupunktura. E, trochę to jest takie z kosmosu, prawda? E, ta akupu-, akupunktura, ale karty mi pokazują, że może być drętwienie, mrowienie. Mm. No nie wiem, przewlekły ból się pokazuje, ale tak jakby ta karta mówi o tym, że akupunktura by wam pomogła. Nie blokowanie lekami, tylko bardziej jakieś takie mniej konwencjonalne metody. Co wy macie w głowie? Finanse i szanse finansowe. No, tu karty pokazują, taka jest wasza rola i to wy macie w głowie. Wy dobrze jesteście tacy uziemieni. Karty pokazują, że to co złego to za wami. Wy chcecie lepszego. W głowie macie sięganie po jakieś szanse, finanse. Być może w tym roku chcecie zadbać, tak? O tą stronę finansową bardziej, no, może niż w tamtym roku, ale karty pokazują, że w tamtym roku może mieliście trudność, żeby zadbać, bo wiecie, nawet żeby zaoszczędzić jakieś pieniądze, to trzeba mieć z czego zaoszczędzić, tak? Bo mm, ja na przykład jestem, ja nie mówię oszczędzanie, zawsze mówię gromadzenie. Ja jestem bardzo za gromadzeniem, ale czasami tak jest, że ludzie nie mają skąd wziąć, tak? Ale tu karty pokazują, że tamten rok mógł być trudny w wydatkach i tak dalej. W tym roku tak jakbyście myślicie sobie, że jest początek roku, nowe szanse, nowe nadzieje, ja sobie zorganizuję wszystko tak jak trzeba. Co w miłości? Hmm. Co my tu mieliśmy? Dziewiąteczka. A tu jest dziesiąteczka. Co w miłości? Wy się odre- odsuwacie od relacji. Hmm. Jeżeli jesteście w relacji, to karty pokazują, że mogła być jakaś kłótnia, ale już nie chce wam się gadać i nie chce wam się męczyć tej sytuacji, yy, męczyć tej osoby o tą sytuację i tu karty pokazują, że ja się oddalam, ja się lepiej zajmę sobą, yy, zamiast powracać do tego, yy, co było, bo to tylko jest drażliwy temat i tak dalej. Może to dotyczyć bardzo też domu, tak? Domu, rodziny, dzieci. Jeżeli macie oczywiście, jeżeli nie macie, to karty pokazują, że odwracacie się od gadania w rodzinie, co jest dla was dobre, bo wy już nie będziecie walczyć o jakąś przeszłość, coś takiego. Wy tu odwracacie się, idziecie, jeżeli chodzi o uczucia, w kierunku przyszłości. Tak pokazują karty. Jaka wiadomość z góry dla was?
Jeżeli są plotki i pomówienia, bo karty przy pracy są bardzo trudne. Jeżeli są plotki i pomówienia, to karty pokazują bądź ponad tym. Tak? W szczególności wy tutaj macie nerwową atmosferę przy pracy. Gdyby były jakieś plotki i pomówienia przy pracy, to karty mówią puść tą sytuację. Nie skupiaj się na tym. Być może połowa, mm, ludzie tu zawsze będą gadać i będą gadać to, co będą chcieć. Natomiast y, nie wtóruj im jakby. Czyli nie bądź w tym gadaniu razem z nimi. Karty mówią, puść tą sytuację. Jeżeli macie jakiekolwiek nerwowe sytuacje, że gdzieś ktoś kogoś podgląda, albo gdzieś ktoś o kimś gada i z tego już się zrobiła, wiecie, historia nie wiadomo jaka, a może się z tego y, zaczyna robić jakaś afera w ogóle, czy coś takiego. Karty mówią, puść tą sytuację. Nie bierz w tym udziału, bo na zdrowie ci to nie wyjdzie. Karty bardzo po, y, pokazują tutaj, nawet jeżeli ta sytuacja jest powiązana z wami, to te karty mówią, nie bierz w tym udziału. Patrz ponad tym. Niech cię nie obchodzi to, ten, ta nerwowa sytuacja, te plotki, te historie jakieś, które są obok ciebie. Patrz jakby ponad tym, bo dla ciebie jest jakby przygotowane coś lepszego. I teraz jak wplączesz się w jakieś sytuacje, historie i tak dalej, mm, no to karty pokazują, że na zdrowie wam to nie wyjdzie. Jeszcze taka sytuacja z dzieckiem mi się tutaj pokazuje też. Ha. Dajcie dziecku pomarzyć, bo karty mówią o tym, że ono też może się rwać gdzieś. Mm. I mimo że wy uważacie, że ono się tam potknie, przewróci, nie wiadomo jak to się skończy, to te karty też mówią, żebyście nie podcinali skrzydeł, żebyście pozwolili zdecydować. Jeżeli dziecko mówi, że to jest dla niego czy dla niej dobre, chociaż wy wiecie, że na sto procent nie, no to my rodzice niestety musimy pewne sytuacje przełknąć, bo nasze dzieci będą mądre tylko i wyłącznie wtedy, kiedy będą się potykać i przewracać na swojej własnej drodze. Tak tutaj karty pokazują. A jeżeli chodzi o te plotki i pomówienia, to bądź ponad tym, karty mówią. Niech cię nie obchodzi to, co się w-, dzieje wokół ciebie, bo się jakby za dużo dzieje, za dużo nerwów tutaj jest i takich różnych rzeczy. Tak to wygląda na dziesiątego stycznia. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do usłyszenia.